Kochanów. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia kupuje Gplayce na urodziny drogi pierścionek z diamentem. Niestety prezent wpada do toalety i ląduje w ściekach. Nasz bohater razem z Lakim postanawiają się zmniejszyć i wejść do ubikacji. Czy uda im się odzyskać pierścionek? Zobacz ich przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to siedem tysięcy kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay i słuchajcie, dzisiaj są urodziny Gplayki, która właśnie tam się krząta, jak widzicie, w kuchni. Ogólnie rzecz biorąc, ja udaję tutaj, że jakby nigdy nic, że nic nie wiem, nic nie będę pamiętał i jeszcze nie chcę jej podarować właśnie tego pierścionka. Chcę ją trochę po potrolować, ponieważ kupiłem najpiękniejszy pierścionek, jaki był, słuchajcie, w sklepie. Zobaczcie, tak on wygląda. Mam nadzieję, że Gplayce się mega spodoba i jak tylko, tylko nie mogę jej pokazywać. I chcę ją na początku trochę potrolować, że po prostu nie pamiętam o jej urodzinach, że zapomniałem. O, w ogóle jaki syf jest w domu, ja nie mogę, ona będzie mega za momencik na mnie zła. Także słuchajcie, kto patrzy ze mną w chmurę, ten już teraz zostawia co? Kciuk w górę, dokładnie tak. Wpadajcie też do sklepu e g play kropka p l po super ciuchy, gadżety i zostawcie yy, właśnie jeszcze tutaj subika z dzwoneczkiem, jeśli jeszcze tego nie robicie, to bardzo ważne, żeby dołączać do armii i być na bieżąco z wszystkimi filmami, także zostawiajcie subika, a my idziemy, słuchajcie, tutaj do GPlay.
Na, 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 sprzątam tutaj domek, ale tutaj nabrudziłeś, nabrudziłeś tutaj.
Ej, Gplayka, ale tutaj jest brudno strasznie. Gplayka, może byś tu posprzątała trochę, co? Czemu tu tak brudno w ogóle dzisiaj jest, co?
Oj, przestań, cały czas sprzątam, cały dzień. Dzisiaj przygotowuję się, bo ważny dzień.
A co, a co, co, jaki tam ważny dzień, Gplayka, słuchaj, obiad tutaj może byś jakiś zrobiła, weź zrób jakiś obiad, bo ja głodny jestem.
Ja ci dam, ja ci dam, ty chyba oszalałeś się, dzisiaj jest mój dzień.
Wiesz co? No ja na, na razie idę, nie, dzisiaj mój dzień, ja na razie idę, słuchaj, na górę tutaj, e, wiesz co, muszę się tutaj ogarnąć troszeczkę, e, od, odświeżyć.
Ale on dla mnie jest niemiły, no.
Ja nie mogę, słuchajcie, widzicie, Gplayka już jest troszeczkę lekko poddenerwowana, już mi daje tutaj lekko znać, że dzisiaj jest jej dzień, a ja udaję, że o niczym nie pamiętam. Dobra, także słuchajcie, idziemy się tutaj e, szybko odświeżyć, opłukam się tutaj normalnie wodą w wannie, e, poprawię sobie fryzurkę, żeby tutaj jakoś na Gplayki urodzinki e, właśnie jakoś wyglądać. Dobra, jaki ten pierścionek jest piękny. Ej, wypadł mi! Ej, normalnie ja nie mogę, chciałem, słuchajcie, jeszcze tutaj pooglądać. Ja nie mogę, wpadł mi do ubikacji. Szybko, szybko, dobra, muszę go jakoś wyłowić. O nie, dobra, popsułem ubikację, nie wyciągnę go w ten sposób. Chyba spłukałem go w ogóle, już zleciał gdzieś na dół. Ja nie mogę, muszę chyba tam, słuchajcie, wejść po prostu do oczyszczalni ścieków albo nie wiem gdzie i go po prostu odszukać. Ja nie mogę, Gplayka, Gplayka, ja...
Co to za hałasy, co to za hałasy? Ty wiesz, że dzisiaj mam urodziny, jak ty się do mnie odzywasz?
Y Jakie urodziny, G-Playka, wiesz co, później do ciebie przyjdę, bo jestem mega zajęty, muszę uciekać.
Ojejku, ale jak zawsze, jak zawsze nie pamięta o moich urodzinach.
Jakie tam urodzinki, po, poświętujemy jeszcze. Wiesz co, G-Playka? Chodź, chodź tutaj, idź tutaj już, chodź, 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 chodź do mnie, no chodź. Idź do restauracji Czerwone Szelki, zajmij najlepszy stolik, a ja tam do ciebie zaraz przyjdę, dobra?
Super! No dobra, czyli jednak pamiętałeś, super, G-Play.
Tak, pamiętałem, leć już tam do restauracji, e, szybciutko zaklepuj jak najlepsze miejsce. Słuchajcie, najgorsze jest to, że zostały mi jakieś same drobniaki, nie mam normalnie pieniędzy, nawet nie mam na tą restaurację pieniędzy, bo wszystko wydałem na ten pierścionek, a wypadł mi normalnie do ubikacji. Ja po prostu tego nie wierzę. Potrzebuję pomysł jakiś od Lakiego, może Laki tutaj, słuchajcie. Ej, co on kombinuje przy domu Lumi? Ej, co on tutaj w ogóle kombinuje? Ja nie mogę, pod, podpatrzymy go, patrzcie, może coś przyłapiemy go na czymś. Co on tutaj? Ej, widziałem, pijesz wodę ze studni Lumi, co?
Ej, nie patrz się na mnie, ej!
Nie masz Laki wody mineralnej w domu? O co chodzi? Siemanko w ogóle.
No i dobra, przecież wiesz, że, że niby ma w końcu zabraknąć wody, to sobie podebrałem szklankę wody.
Dobra, słuchaj, Laki, mam problem. Słuchaj, kupiłem dzisiaj G-Playce na urodziny mega kozacki pierścionek, ale wpadł mi do ubikacji i normalnie gdzieś kanalizacją spłynął i muszę go jakoś odzyskać, nie wiem jak, czy słuchaj, gdzie on mógł spłynąć?
<laughs> Serio?
Ty masz jakiś pomysł, co moglibyśmy zrobić?
Jaki many, chodź, ja muszę sprawdzić to fachowym okiem i ci powiem zaraz.
No ale co tu sprawdzać, Laki?
A, a propos.
Słuchaj, trzeba normalnie jakoś, wiesz co, do, do, do kanalizacji chyba wejść i znaleźć tam ten pierścionek. Może jest jakaś szansa, żeby go odzyskać, co?
Czekaj, czekaj. Kiedyś...
Co ty?
Oczywiście, że tak, oczywiście, że jest. Kiedyś zawinąłem ogólnie e, pewną miksturki i schowałem u ciebie w ogródku, tylko e, fajnie, że o tym e, teraz dopiero się dowiadujesz.
Wiedźmie? Ej, Laki, ale przecież to, to w ogóle tak nie można.
No, wiedźmie.
Jakby wiedźma się dowiedziała, to by było wszystko na mnie, a ty chciałeś mnie tak wrobić? Co to są za miksturki?
Dobra, bierz jedną i chodź, idziemy znaleźć, znaleźć ten pierścionek, ty się teraz przejmujesz, chodź.
Ty, miksturka zmniejszająca. Ej, wiesz co? Nie wiem, czy ci to wybaczę, Laki. Teraz ogólnie jeszcze zamiast gdzieś tu, wiesz co, w parku, w lesie, to ty na moim ogródku, na mojej normalnie poś...
Cicho, bierz te perły i chodź ze mną. Jest chyba ważniejsza teraz sprawa.
Przesadziłeś teraz.
G-Playka nie może się dowiedzieć o tym, że spuściłeś jej pierścionek w toalecie. No wiesz co?
No słuchaj, na, a najgorsze, że nie mam już pieniążków, bo wszystko wydałem.
Zaraz to zobaczę.
Normalnie wleciał mi tam na dół i wiesz, i po prostu do kanalizacji.
Czekaj.
Słuchaj, czyli co?
To patrz, teraz na mnie. Ja pierwszy to robię, a ty po mnie powtórz. Tak, rzucamy, pyk i zobacz teraz. I teraz tak, klikamy tutaj spuszczenie wody i zobacz, patrz.
No, co jest? I co, kręcisz się i co spuszcz... Ej, ja nie mogę, patrzcie, Laki po prostu się zmniejszył chyba i wszedł tam. Dobra, czekajcie, to ja też rzucam miksturę i teraz się spuszczamy tutaj spłuczkę. Ja, ja nie mogę. Laki, gdzie ty jesteś? Gdzie ja wpadłem w ogóle?
Ej, wejdź do góry, do góry, pójdź do góry.
Już wypływam, wypływam, jak głęboko tutaj wpadłem, słuchaj. Dobra, ale co, nie schodzimy? O, wędkę, złap mnie wędką, Laki, bo potrzebuję wdech.
No próbuję, próbuję, jestem tutaj, dawaj, wchodź do góry.
O, dobra. Dałem radę, dałem radę.
O, mam cię, mam cię, zwijam, zwijam.
Dobra, dawaj, dawaj, zwijaj tą wędeczkę.
Ja nie mogę, myślałem, słuchaj, że to się nie uda, ale jednak zmniejszyliśmy się i co? Jesteśmy teraz w mojej ubikacji, a więc patrzcie w ogóle, jak ona wygląda. Ty, dosyć czysta jest, słuchaj. Nie ma tu żadnych bakterii, nic teraz normalnie jak po, po, pod mikroskopem widać.
No zaraz się okaże, jak wejdziemy do środka, czy będą bakterie, wiesz o co chodzi?
No tutaj jest parę rzeczy, ale to nic takiego. Dobra, Laki, słuchaj, to co? Musimy tam chyba wejść na dół, żeby odszukać ten pierścionek. Czy masz jakiś inny pomysł? Co robimy? Schodzimy tam na dół?
Yy, raz, dwa i trzy, skaczemy!
Dobra, skaczemy. O nie, mam nadzieję, słuchaj, że tam będzie tylko gdzie, gdzie oddech po prostu wziąć.
Uhu!
Dobra, jesteśmy.
Ej, tu jest, tu nie ma wody, normalnie można oddychać.
I co? Ej, rzeczywiście, widzisz gdzieś tutaj ten pierścionek? Jest gdzieś tutaj?
Nie, nie widzę, ej.
Pierścioneczku, jesteś gdzieś tutaj?
Pierścioneczku. Kwik, kwik, kwik.
Ej, tutaj jest, słuchaj... Ja nie mogę, ścieki jakieś tutaj są, ale tu śmierdzi, Laki. To chyba nie był dobry pomysł, żebyśmy my tutaj szli, jak tutaj cuchnie.
O nie, musimy przejść tędy chyba, nie wiem czy damy radę, bo tu jest, tu jest, ale... Czujesz to?
Uważaj, Laki. Ty, uważaj, bo to jest jakaś toksyczna chyba substancja, słuchaj, jak tam wpadniemy, to nie będzie zbyt dobrze.
Fujka!
Ja bym ci radził ogólnie uważać, nie potknij się tylko, proszę cię, ziomeczku, bo to się może źle dla nas skończyć. Dobra, jesteśmy coraz bliżej, ty, chyba tam coś jest, ty. Laki, ja tam widzę jakiś laser i coś tam w ogóle się świeci i miga. Dobra, na razie nam dobrze idzie, na razie nie mamy żadnej wtopy.
Jest coś tutaj.
Dobrze jest, dobrze jest, okej. Jak tam, widzisz coś w ogóle?
Ej, czekaj, jest... Coś idzie do mnie, coś idzie na mnie.
O nie! O nie! O nie, bakteria!
Bakteria jakaś.
O nie, ona nas wetknęła, słuchaj, w tą ciecz.
Dwie bakterie wypłynęły, zobacz.
Ja nie mogę, to są jakieś...
Trzymaj, trzymaj, trzymaj ten szybko miecz.
Dobra, dawaj mieczyk, ja nie mogę.
Atakujemy, atakujemy, atakujemy teraz.
Ale się wpakowaliśmy.
Dwie bakterie wyszły.
Tutaj są jakieś bakterie, widzicie, widzowie? Dobra, ja, słuchaj, postaram się przeskoczyć tutaj, ale wpadłem... Uff, ja cię prawie znowu e, tutaj wpadłem. Dobra, tutaj są jakieś lasery, szybko.
Chcesz coś do jedzenia? Chcesz coś do jedzenia?
O nie, tutaj jest następna bakteria. Dobra, Laki, postaram się ją pokonać. Nie ma, nie chcę nic do jedzenia, wiesz co, zabiera mi życie, ale dobra. Słuchaj, ja jakoś przedostałem się tutaj przez ten laser. Bardzo szybko przebiegnij, bardzo szybko. Dobra, udało ci się.
Masz.
Dobra, dzięki, dzięki, ziomeczku. Ja na razie już wszystko, wszystko ze mną w porządku.
Na wszelki wypadek.
Wiesz co, uratowałem się, ale najgorsze, że pierścionka tutaj nie ma. Ty, co to są? Są tutaj jakieś dwa przejścia.
Ty, co to ogólnie? Ej, czekaj, ktoś chyba się z nami bawi albo pogrywa, bo przecież w toalecie nie ma czegoś takiego jak zadania, ej.
Ty, rzeczywiście, zadanie pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Ty, są tutaj w ogóle jakieś drzwi. Ty, tam jest więcej bakterii, czyli jednak są bakterie w mojej ubikacji, widzowie. Tutaj nic nie widzę. Dobra, to co? Przechodzimy do pierwszego zadania. Zobaczymy w ogóle...
A ile ich ogólnie było? Tutaj też było reszty, reszty bakterii też tutaj pokonałeś?
Tak, tutaj, słuchaj, była jeszcze jedna. Okej. Yy, co ile dni GPlay czyści swoją toaletę? To jest jakiś normalnie żart, Laki? Ja nie wiem, nie zwracam na to uwagi, czyszczę jak ogólnie wymaga tego.
No właśnie, co ile, co ile, no mów szczerze.
Ale tak... Nie wiem, myślę, że średnio tak co trzy dni załóżmy. Czyli wpisuję, słuchaj, pierwszą odpowiedź trzy.
O.
Okej, drugie zadanie. W ogóle, słuchaj, ja rozumiem, że to jest moja ubikacja, ale żeby takie zadania w ogóle tu było, kto by się spodziewał? Ile bakterii było w pokoju? Widzowie, możecie razem z nami tutaj odpowiadać oczywiście na te zadania i odpowiedzieć na pytanie, ile bakterii było w pokoju, ile Laki było.
Napiszcie w komentarzu teraz, napiszcie w komentarzu, czekaj.
Przeanalizujmy. One wyszły tutaj od razu do nas i było ich dwa, a ty jak tutaj wbiłeś, to ile było?
Pokonałem tutaj jedną na bank, tu była jedna, czyli co, trzy chyba, nie?
No to trzy. No trzy.
Dobra, czyli odpowiedź na drugie pytanie to jest też trzy, czyli mamy pierwsze dwie cyfry, trzy, trzy. Dobra, czas na zadanie trzecie, Laki. Uwaga, zobaczymy, co to będzie. Uwaga, uwaga, uwaga. Ile szalkerowych skorup potrzeba, aby stworzyć skrzynię szalkera? Ty wiesz, Laki, bo ja kurczę tak średnio kojarzę.
Hmm. Czekaj, coś kojarzę o craftingach, bo ja kiedyś grałem na survivalu na serwie i to jest dwie.
Aha, no dobra, dobra, no to ci zaufamy tutaj. trzy, trzy, dwa i ostatnie, słuchaj, zadanie, pytanie, już rozszyfrujemy ten kod. Uwaga, uwaga. Ile cukru potrzeba, aby stworzyć sfermentowane oko pająka? Ty, to, to, to ja wiem, ja się kiedyś alchemią, słuchaj, zajmowałem i potrzebowałem to. Jeden cukier ogólnie potrzeba. Czyli wychodzi na to, że nasz, nasz kod to jest trzy, trzy, dwa, jeden. I teraz słuchaj, tylko...
Czekaj, ale co, to tutaj też wejdę?
Ty, słuchaj, może zrobimy tak, że ja wejdę tutaj, ty wejdziesz w drugie przejście. O, odblokowałeś już. Dobra, trzy, trzy, dwa, jeden i wchodzimy razem.
Tak, trzy, trzy, dwa, jeden działa.
Ty, czekaj, ja chyba coś źle wpisałem. Ty, nie zadziałały mi te drzwi, czekaj. trzy, trzy, dwa, jeden. Patrzcie, świeci się na zielono, lecz te drzwi się nie chcą otworzyć. I co tutaj jest grane, słuchajcie? Będziemy musieli jakoś sobie tutaj inaczej poradzić. Wiecie co? Ej, może wykorzystamy tutaj tą perłę. Ej, przez perłą się nie dało, słuchajcie. trzy, trzy, dwa, jeden. Ty, te drzwi chyba źle ten system został coś zmontowany, dlatego słuchajcie, postaramy się tu przybić piąstką, ale nie wiem, czy mi się uda, bo tam są w ogóle jakieś bakterie. Patrzcie, już tutaj się do mnie zbliża, także weźmiemy mieczyk. O nie, bakteria do mnie tu się przedostała. Ej, dobra, i bakteria normalnie zniszczyła to przejście, słuchajcie, rozmontowała i nie wiem, o co tu chodzi. Może to było blokowane. Laki, jesteś tutaj gdzieś? Ej, tutaj w ogóle chyba się nasze tunele zbytnio nie łączą. Laki poszedł w drugie przejście. Ty, przecież to jest mój pierścionek! Przecież to jest w większej wersji. Zobaczcie ten pierścionek z diamentem. Normalnie muszę go jakoś zabrać, ale jak ja go całego wezmę? Przecież tutaj w ogóle nie przygotowałem się, słuchajcie, do tej misji. Nie mam jak go wziąć, jestem za mały. Ja cię kręcę, muszę Lakiego znaleźć. Laki, jesteś gdzieś tutaj? Laki... Gdzie on w ogóle poszedł, słuchajcie? Nie wiem, gdzie jest Laki. Mus, musimy, potrzebujemy, nie wiem, jakiś kilof, jakieś narzędzia, cokolwiek. Wiecie co, a może tutaj bym dalej poszedł, się udał. Ty, a patrzcie, że ktoś tam jest. Jakiś koleś tutaj. Ty, schowamy się lepiej, zobaczymy, co on tu kombinuje. Ty, w ogóle ktoś tutaj mieszka w mojej ubikacji? Co on tu robi?
Dobra, to teraz ważna sprawa. Okej, diament tutaj jest położony, wszystko miejsce. No to teraz trzy, dwa, jeden i teraz.
Ty, przecież on pierścionek mój... Co on robi? Ej, co on zrobił?
Jest. Udało się.
Zmniejszył mój pierścionek, on tam jest, patrzcie.
Wow.
I teraz w wersji pomniejszonej normalnie, ej, jeszcze mniejszy.
Dobra, mam go. Jest, super. <laughs> Nie wiedziałem, że mi się tak łatwo uda zdobyć pierścionek. Y, To teraz idę go sprzedać.
Ej ty, cwaniaku jeden, oddawaj tego pierścionka, to mój pierścionek, rozumiesz? To jest y, pierścionek mojej G-Playki, masz mi go natychmiast oddać i to w tempie ekspresowym, ej! Wypuszczaj mnie stąd!
Nie, to ty będziesz, To ja będę ogólnie tutaj dawał rozkazy, nie ty, stój.
Wypuszczaj. Ej, co ty mnie tu zabudowałeś, cwaniaku jeden? Co ty tu robisz w mojej ubikacji w ogóle? Nie życzę sobie, żeby ktokolwiek tutaj zamieszkiwał. Czego tutaj chcesz?
Ha, ja jestem osobą, która zamieszkuje właśnie toalety, y, bo wchodzę do Konalis i biorę sobie cenne rzeczy z tych właśnie y, z W C, ha, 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 ha.
O ty, cwaniaku jeden.
A później je sprzedaję i mam teraz pierścionek taki drogocenny, że idę normalnie go sprzedać. Cześć!
Zaraz mój kumpel tu przyjdzie i normalnie cię, ci pokaże. Ja nie mogę. Laki, pomocy! Laki, słuchajcie, mnie musi jakoś uwolnić. O, ty, patrzcie w ogóle, tędy mogłem się wydostać. Ja już mu dam temu cwaniakowi. O nie, tutaj słuchajcie, wpadłem jeszcze w pajęczynę. O nie, zablokowałem się, to nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. Wydostaniemy się stąd, tylko wyjdź z tej pajęczyny. Okej, i jestem, jestem, słuchajcie. Ty, tak wysoko mogłem tutaj wejść i się przed nim schować. A ja nie miałem takiej dobrej kryjówki i mnie, słuchajcie, nakrył, ale w sumie sam wyszedłem. Ziomeczku, jesteś gdzieś tutaj, Laki, kumplu.
Gplay, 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 ej!
O! Ja nie mogę, w końcu jesteś, słuchaj, tyle się działo. Ten ziomek tutaj w ogóle, słuchaj, zamieszkuje i zabiera rzeczy normalnie ludziom z ubikacji. Zabrał mój pierścionek, widziałeś go tutaj? Uciekał z moim pierścionkiem gdzieś tu.
Co ty mówisz?
Ty.
Pobiegł w tamtą stronę, bo jak ja akurat wychodziłem z tutaj z tego pomieszczenia.
Czekaj. Bo on w ogóle tutaj ma jakąś bazę, ty, jakiegoś laptopa zostawił. Mamy tutaj normalnie, słuchaj, poszlakę. Później go może znajdziemy. Patrz, jakiś diament w ogóle ogromny tutaj jest. Laki, gdzie ty jesteś w ogóle, co?
No jestem tutaj, właśnie idę, no.
Słuchaj, masz jakieś kilof? Zobacz, normalnie diament mi też musiał kiedyś do ubikacji wlecieć. Taki ogromny. On potrafi zmniejszać te rzeczy w ogóle. Ja nie wiem, jak on to zrobi. Ma jakieś, słuchaj, swoje mocy. Dobra, zostawmy już ten diament. Ważniejszy jest mój pierścionek. Musimy szybko schwytać tego ziomeczka.
Ty, G-Playka ma zaraz urodziny, przecież ona będzie na pewno podejrzewała coś, że ciebie już nie ma.
Yy, on... Dobra, chwila.
Czeka w czerwonych szelkach restauracji, a ciebie tam nie ma.
Ty, rzeczywiście, przecież ja ją zaprosiłem, a nie ma w ogóle pieniędzy. Ty, pożyczyłbyś mi na restaurację, Laki. Yy, bo, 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 o nie, jeszcze wpadłem tutaj, no nie, no do, do tego yy, kanalizacji wpadłem. Dobra, wchodzimy tutaj. Musimy szybko, słuchaj, go złapać. On gdzieś tutaj... Ty, to jest jak, są jakieś drzwi. Ty, tędy się można tu wydostać w bardzo prosty sposób. Ej, tutaj jest ten ziomek w ogóle. Oż ty, cwaniaku.
Ej, oddawaj ten pierścionek! Ej, oddawaj ten pierścionek, koleś!
Oddawaj. Ty, czekaj, jestem osłabiony, Laki. Ja nie mogę, nie mamy z nim szans. Na razie, wiesz co, wpadliśmy w, y, do tego szamba. A więc tak wygląda, słuchajcie. Ty, jakiś pająk, jakiegoś pająka wielkiego miałem nawet, słuchajcie, w ubikacji. Dobra, damy sobie z nim radę. Oddajesz pierściona, ziomeczku, czy nie? To jest ten cwaniak, słuchaj, który wkrada się do ludzkich y, ludzi ubikacji i po prostu zabiera im drogocenne rzeczy, które tam wpadły. Dawaj pierściona.
Co ty mówisz? Ale w ogóle dziwny facio.
Ty, jest!
O!
Widzisz? Piękny, najpiękniejszy pierścionek, który normalnie G-Playce tutaj zmontowałem. Kupiłem jej i w końcu mamy, Laki. Jak ja ci mogę podziękować, słuchaj? Odzyskaliśmy go, daliśmy radę. Słuchaj, dzięki tobie tak naprawdę, co nie?
Daj pionę tylko i wystarczy. Wszystko dla ciebie, ziomek.
Ty, ale wiesz co, tego pająka to nie odpuszczę.
Fajna przygoda była ogólnie.
Nie chcę mieć w ubikacji własnej pająka, pomożesz mi go pokonać? Ty, perły nawet tu pogubiłem.
Tak, dawaj.
Chodź tutaj, pajączku, taś, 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 taś. Ja nie mogę i pajęczyny mi tutaj w ogóle rozrzuca.
Ale wielki, normalnie ten pająk jest przeogromny, co nie?
Ale śmiesznie wierzga nogami, <laughs> haha.
Widziałeś kiedy... Ty, Laki, a my damy radę się w ogóle teraz powiększyć? W razie co?
No jasne, ty się pytasz, czy damy radę, chociaż...
To ta, mik... Ta miksturkę da, tą miksturkę da się jakoś cofnąć?
Y, teraz...
Czy w ogóle my już teraz na zawsze będziemy tacy, tacy malutcy i będziemy mogli teraz zwiedzać jako ma, małe brzdące normalnie mój cały dom? Chcielibyście taki odcinek, widzowie, ze zwiedzania mojego domu, albo właśnie, że się zamienimy w takich małych y, knypków i po prostu... Ty, Laki, normalnie pomóż mi, mam trzy serduszka. Dawaj go, dawaj go.
No to cofaj, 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 cofaj!
Ej, ratunku, jedno serduszko, mam dwa, dobra, dawaj go, dobijamy go, on jest, słuchaj, przemocny, przemocny.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Chodź tutaj, cwaniaku, my ci pokażemy.
Lecisz, lecisz, lecisz z nim!
A.